Do mnie. Zajebiście. Chodźcie, chodźcie szybciej, nie ma czasu. Nie ma czasu, trzeba opierdolać Niemców, nie? Kilroy was here. Dobra, wy idźcie tam.
<laughs>
Co? Już się śmieje ze mnie pewnie, co?
Nie, śmieję się z akcji. Gierce.
<laughs> Kek.
Chciałbym to już skończyć, ale cały czas się coś dzieje. O.
Szkopen! Getroffen! Czy coś tam, co oni krzyczą? Chuj wie co. Szajze. <gasps> Ale chyba dorwał. Yeah. Ty chuju. Dobra. Wyczyściłem szkopów z farmy. Teraz gdzie iść? Przez budynek czy przez co? Aha, tędy trzeba będzie. Dobra, dobra. Tutaj, wypierdalać. Szybko. No proszę, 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 ale proszę szybciej biec. Halo, co to za obijanie się?
600 wyświetleń streama.
Co mówisz?
Mówię, że 600 wyświetleń streama. Masz na kanale.
Kto?
No ty.
A.
Kiedy miałeś tak dużo widzów?
A bo ja wiem.
I teraz mi się przypomniało, że ja niedawno streamowałem.
Pewnie ktoś ma mój klucz i streamuje potajemnie, i potem usuwa jeszcze ten. Bo ja na pewno nie... Kurwa. Kurwa. Tu jest! Ej, tak się zdziwiłem, co mi tak napierdolę. Chodź tu szmato. Dobra.
A, właśnie widzę. Mam nawet zapisane te swoje streamy. Mogę ci wysłać później. Tylko że 3/4 z tego streama jest zablokowany.
Ja pierdolę!
Jest dźwięk zablokowany.
Granaty! Kanapy!
Kurde, wiesz, co nieraz mi się zacina twój stream, także muszę wyłączyć i włączyć żeby...
Ale to moja wina jest?
Nie wiem właśnie, że nagle się tak zatrzymuje,
Bo ja mam zero straconych klatek.
że nie zacina się w ogóle, tylko po prostu nagle się zatrzymuje i muszę wyłączyć i włączyć i przez jakiś czas normalnie leci, dopóki znowu się tak nie zatrzyma.
Kurde! O kurde, faja. Amunicja mi się skończyła i co teraz? No nie! Oni podchodzą bliżej! Nie ma kurwa! Podchodzenia, nie!
Ja to w takich grach zawsze sam na nich wbiegałem i zabijałem ich z bliska.
Ale właśnie ja gram na weteranie i strzał i ja już muszę się chować, nie?
A,
Bo...
to oni mają ten... Więcej obrażeń zadają z broni niż ty pewnie.
Znaczy... Pewnie tak. <laughs>
Albo jak w ogóle by było, że tylko raz się dasz trafić, to od razu dead.
A to jest tak na tym. Jest... Jak przejdę normalnie tak całą kampanię,
A, to jest takie do odblokowania.
to... Tak.
Dodatkowy poziom trudności. Hardcore.
Dobra. Patrol to the landing zone. Czyli gdzie? X. Czyli tam.
Aha. Aha. Dobra, misja skończona. Jedna. Dat znikający samolot. Baker!
I'd heard they'd put you guys on recon. Can't say I figured you'd be waiting in our DC. Sir, a few of these men fought at... Yeah, I remember. I'm not great with names.
Która to godzina jest?
Years in I could use a favor if y'all come
2:23.
No, bez kitu.
to it. Division has a whole mess of gliders coming into the south. I already radioed one of your...
No, o której wstałeś w ogóle?
And the horde still get out of my fucking way!
<laughs> O 12.
Tak wcześnie?
No bo jest syreny przeciw ten. Syreny alarmowe, no.
<laughs> Jak to?
Przeciw alarmowe.
Is our intel.
No, testy w Poznaniu były i w Warszawie.
The Germans attacking the gliders?
U.
Seems like a foolish.
Ja tak zesrany, na początku nie wiedziałem, co się dzieje, więc chwyciłem za maskę przeciwgazową i
We don't know for certain. Oh yes,
<laughs>
grass by
tak wyglądam przez okno, co się dzieje.
the gospel of.
Ta, na Boro tak samo, syrena. Obudziła mnie o 15.
No, <laughs> no to super.
<laughs>
Oho! O, się dzieje teraz!
I want you at that position. I need that 30 cal over there. Quiet down and stay out of sight. Shift fire! Suppress those rocks!
Dobra, Assault Team. Mogę wam tak wydzielać rozkazy, czy nie mogę? Powiedzcie mi. O, nie mogę!
I don't think you can kill him with words. Sato! Set up there!
Ale nakurwiają.
Satovich! That way! Double time! Sato! Fire now!
Kurde faja, o co on ma? Co on ma za broń?
Sato! Hurry up! Over there!
Jest.
Stay with me. All right, squad. Get over here. I'm in position.
A teraz sprawdzamy, co za gnój miał broń, nie? Co on tu miał? Co to było?
In position. This spot doesn't look too safe.
Gdzie te MG? Gdzie te MG? Kurwa.
Not exactly a good position, but it could work.
Kurwa, Brunner. Wiedziałem, że to twoja sprawka. Zajebałeś mi, kurwa, szkopie. A nie, mam.
Set up the MG over there. Go in there now. Roger. Moving. Move to that cover. We gotta get moving. Let's go. Fire! Got hit! German down!
Nie ma skakania przez mur.
Buy me time while I reload. That's cover! Reloading! Give me a second! Wilco! Pressing fight! Lock and loaded!
Dobra. Nie żyję.
Son of a bitch! Move to that position!
Śmiesznie się buduje w tej grze, tylko wciskasz Q cały czas tak szybko i postacie tak szybko się poruszają i budują.
Tess! That way! Double time!
That way, double time. Snajperka. Co snajperka? Dobrze.
They're not all gonna miss, Baker. Get down!
No. Muszę zreloadować?
No chodź tu. No. Dzięki, pan znacznik. Pokaż łepek. No pokaż go. Gnoju.
Let's go! You heard him! Move!
Let's give them all we got!
Move! Moving to that position! I can't get a shot on him!
O kurde. What was that? A, tu jeszcze jeden żyje.
Sato! Go!
Kurde. No pokaż się, pokaż się. Dobra. Pięknie. No, wystaw się. Dobra. Giniesz, szmato.
Latest for goners. Good to have met you, Sarge. Looks like your boys are a little late to the fight.
Hardstock, chodź tu. No i koniec misji. To jest misja? To była nawet misja, a ja pierdzielę. To było tak szybkie, proste i...
We managed to get all of our stuff together after we linked up with Sink. He ordered us to follow him to Sun with the 506.
Tell him about the Jeep!
When we crashed, my Jeep took a beating.
<laughs> Jeep.
He hit a tree!
Well, it wasn't steering right at the time.
Oh no! A conspicuously placed that could be a German.
<laughs> Ci.